Właśnie tę rocznicę, te dziewięćdziesiąt pięć lat temu, kiedy dekretem nabyłyśmy swoje prawa wyborcze. Oddam w tym momencie jeszcze głos współorganizatorce dzisiejszego spotkania, pani marszałkini Wandzie Nowickiej. Bardzo proszę.
Szanowne panie, szanowni panowie, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło widzieć was wszystkich na tym wielkim święcie kobiet parlamentarzystek, ale myślę w ogóle kobiet w Polsce. dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polki wywalczyły sobie prawo wyborcze. Nie było tak, że ono zostało nam dane. Kobiety musiały to prawo sobie wywalczyć, a można powiedzieć w symboliczny sposób wystukać parasolkami. Kobiety, Polki uzyskały to, to prawo wyborcze w najszybszym możliwym momencie, bowiem właściwie w dwa tygodnie po uzyskaniu przez Polskę niepodległości. jedenastego listopada jest święto niepodległości, odzyskaliśmy niepodległość w osiemnastym roku i już dwudziestego ósmego listopada Polki to prawo sobie wywalczyły. Ale Polki nie były pierwsze, choć można powiedzieć jedne z pierwszych w walce o swoje prawa wyborcze. Właściwie we wszystkich krajach kobiety musiały sobie to prawo wywalczyć i jako pierwsze, co ciekawe, dokładnie tego samego dnia e, roku e, wywalczyły sobie Nowozelandki, bo również dwudziestego ósmego listopada, tylko dwadzieścia pięć lat wcześniej. A więc, a, a więc było to e, w roku właśnie odpowiednio którym? <laughs> tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. I ja chciałam się zapytać, czy jest z nami może przedstawicielka ambasady Nowozelandii, którą zapraszałam panią ambasadorkę, która też jest kobietą, na naszą dzisiejszą uroczystość. Niestety nie mogła być, ale miała być jej doradczyni. Czy pani dotarła? No jeśli, jeśli nie, to może potem jeszcze dotrze. Ale wracając do naszej historii kobiecej, jak wiemy, kobiety bardzo skutecznie umiały z tego prawa wyborczego skorzystać. W pierwszym parlamencie było osiem Polek, co stanowiło dwa procent wszystkich posłanek.
Kobiety, z nich jedną z najbardziej widocznych i aktywnych postaci była Zofia Moraczewska. I tu już też chyba możemy ogłosić wspólnie z panią przewodniczącą Szydłowską, że, że dzięki też wsparciu środowisk kobiecych, bo nie ukrywam, że dostałam bardzo dużo listów w tej sprawie, zostanie przyznana kobietom właśnie jedna z sal w tym właśnie budynku, która będzie nosiła imię Zofii Moraczewskiej. Jest to pierwsza, ale nie ostatnia, mam nadzieję, sala, która będzie nosiła imię posłanki kobiety. Proszę Państwa, potem nasza historia różnie się toczyła. W, w P R L-u posłanki również były w parlamentach, wtedy może były mniej widoczne, ponieważ jak wiadomo w tamtym ustroju na jakąś bardzo indywidualną aktywność nie mogły sobie pozwolić, ale chyba najbardziej widocznym aktem, bo podejmowały kobiety również w P R L-u różne ważne tematy dotyczące zwłaszcza polityki społecznej, było również podjęcie przez posłankę Marię Jaszczukową projektu ustawy o, o liberalizacji przerywania ciąży z powodów społecznych. W tamtym czasie też była wielka debata wokół tego i wtedy kobiety sobie to prawo wywalczyły w pięćdziesiątym szóstym roku. Tak, tyle jeśli chodzi o tę historię. Potem co się działo w czasach Solidarności. Tu liczyłyśmy na to, że dzięki zmianom demokratycznym kobiety będą odgrywały o wiele większą rolę niż to miało przedtem miejsce. Niestety tak się nie stało, bowiem w parlamentach, pierwszych parlamentach, o czym doskonale wie właśnie posłanka, była posłanka Barbara Labuda, Polek było najpierw trzynaście procent w pierwszym Sejmie, a potem tylko dziewięć procent. Także liczba, partycypacja polityczna kobiet bardzo spadła właśnie w momencie, kiedy Polska odzyskała, można powiedzieć, demokratyczne państwo. Witamy bardzo serdecznie panią ministrę Kozłowską-Rajewicz. Zapraszamy tutaj. Także to, ale kobiety, środowiska kobiece się w tej sprawie nie poddały i nadal zabiegały o rozmaite... Dzień dobry, cześć. Tam może usiądziesz.
Zabiegały o, o zwiększenie i poprawę politycznej partycypacji kobiet. Działania najpierw podjęła w dwa tysiące pierwszym roku porozumienie, porozumienie Przedwyborcza Koalicja Kobiet, która podjęła kwestię parytetów czy, czy, czy kwot, ale ostatecznie udało się to Kongresowi Kobiet z innymi organizacjami, który, który doprowadził do tego, że przyjęto ustawę kwotową. Ta ustawa kwotowa to jest oczywiście zwycięstwo, ale ono nas nie zadowala na tej drodze do uzyskania pełni praw wyborczych i możliwości skorzystania przez kobiety z tych praw wyborczych. Mamy jeszcze dużo do zrobienia i też chciałabym Państwa poinformować, że ten tydzień jest w ogóle wyjątkowy z tego punktu widzenia, bowiem dzisiaj o szesnastej Komisja Samorządu Terytorialnego będzie rozpatrywała dwa projekty, jeden parytetowo-suwakowy, który ja przygotowałam, a drugi przygotowany i też poparty przeze mnie projekt przez Parlamentarną Grupę Kobiet ustawy suwakowej. Więc drogie koleżanki i koledzy, trzymajcie kciuki, że, żeby pracę nad tą ustawą, a, a w ogóle to pójdźcie, oczywiście zapraszamy serdecznie, jak już jesteście w Sejmie.
Jest. Tak.
Tak, dzisiaj o godzinie szesnastej, także zapraszamy.
Jest, to jest podkomisja, nie, nie, to jest podkomisja nadzwyczajna. To jest podkomisja nadzwyczajna
Podkomisja, tak, prowadzona przez pana e, przewodniczącego Waldi Dzikowskiego.
posła Waldy Dzikowskiego.
Także słuchajcie, więc jeszcze i tak już zupełnie na zakończenie chciałam powiedzieć tyle. Jeżeli patrzymy w przeszłość, to widzimy tak z perspektywy dzisiejszego czasu, można powiedzieć, że biorąc pod uwagę fakty, ile jest obecnie kobiet w parlamencie, a jest ich dwadzieścia cztery procent, to można powiedzieć, że zajęło Polkom prawie sto lat, by osiągnąć jedną czwartą parlamentu. My nie chcemy czekać kolejnych sto lat, żeby uzyskać połowę tego parlamentu. A więc miejmy nadzieję, że ustawa parytetowa czy suwakowa zostanie przyjęta i dzięki temu w następnym parlamencie będzie nas więcej. Dziękuję za uwagę i przekazuję głos pani przewodniczącej.